Cześć, witajcie, z tej strony Kamil i witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft. I dzisiaj e, właśnie gram na serwerze e, moim z e, Janem, Kacprem i Piotrem. Po prostu na naszym serwerze. I poza nagrywaniem e, bardzo dużo czasu ja na to poświęciłem. Zobaczcie, jakie rzeczy sobie stworzyłem. Oczywiście pobanerowałem trochę i tak dalej. Zobaczcie, jaka zbroja. Ogólnie to jest prawie najlepsza zbroja w całej grze. Tutaj ta motyka, no to taka średnia, ale ja nawet ją tylko zenchantowałem tak, żeby była. Tutaj tak też, żeby było. Miecz, na który suszyłem najwięcej czasu. Tutaj siekiera, ale ja na nią tylko nadałem mending i... Yy, i to wszystko chyba w sumie. Poza, poza nagrywaniem. Tutaj yy, kilof bardzo dobry zrobiłem. Uwaga, uwaga, łuk. <laughs> Mi wyszedł taki świetny. Jeszcze tylko dodałem do tego Power cztery i ten Unbreaking łuk kupiłem od y, osadnika, bo mi wyszedł. Y, było flame, y, było flame. Mi wyszedł jeszcze Power cztery i Infinity, więc jeszcze dodałem ten Power cztery dodatkowy i jeszcze jeden i ten Unbreaking. Tutaj taka mocna łopata, która za chwilę zobaczycie, po co mi i po co ja ją tworzyłem. Ale oczywiście chcę ten projekt zrobić o, o wiele, wiele większy. Ale na razie to tak tylko, żeby było. Yy, a ja przyszłem właśnie do Netheru, żeby sobie wszystko tutaj ponaprawiać do fulla. Bo mam prawie to fulla, ale jednak wolę mieć wszystko całkowicie naprawione. A kwarc bardzo dobrze sypie yy, expa właśnie. Tutaj nigdy nie byłem na tym. I ja chcę zobaczyć, co tutaj jest. Bo na serio nigdy tutaj nie byłem. Tyle czasu poświęciłem na ten serwer i jeszcze ani razu tutaj nie przyszłem. Nie wiem czemu, jakoś mnie to nie ciekawiło. Zająłem się wieloma innymi rzeczami. Powinienem w sumie tutaj sobie wybić resistkę. Żeby w razie czego, jakbym wpadł, to żeby nie było. Jakbym wpadł do lawy oczywiście. Yy, aha, to już jest ten sufit. Aha, to tutaj jest tylko tyle? Nic więcej? Ło, ale się zawiodłem. Ja myślałem, że tu będzie, nie wiem, że tu będzie jakieś przejście tajne, jakieś do, do jakiegoś innego biomu czy coś, a tu nic. Ale mnie zawiodło to miejsce. Ej, w sumie tam jeszcze coś jest.
To może jeszcze, to może jednak mnie tak nie zawiodło. Jak e, widzieliście, to ja zacząłem robić sobie potki. Mm, najpierw Fire Resistki robię, bo jednak mi się najbardziej przyda, jak ja teraz wciąż do Netheru przecież chodzę. E, To to ja może jed- jednak najlepiej zakleję. O, ładnie. <laughs> O kurde. No jakbym stąd spał, to pogrom. W sumie mam Feather Falling trzy, więc bym nie zginął, ale by mi zostało tak ze dwa serca. Tam coś czuję, że magma cube, magma cube są, które yy, poza nagrywaniem, to co one mi zrobiły, to właśnie dlatego u mnie one są te od wtedy yy, najbardziej wkurzającymi mobami w Minecraft. Na serio, one mnie od zawsze tak wkurzały, ale poza nagrywaniem ostatnio, to one mnie już tak wkurzyły, że to już jest przesada. Ziup! Z featherfallingiem to ja mogę sobie skakać z takich wysokości. Proszę bardzo, mam featherfalling trzy. Featherfalling, czyli powolne opadanie albo łagodny upadek, coś takiego. Kiedyś to, to było y, powolne upadanie, czy to oni to zmienili, to ja nie jestem pewien. Ale chyba tak, chyba oni to zmienili na właśnie łagodny upadek. Na ile jeszcze mam? pięć minut. Ło, to jeszcze spokojnie. Oj. W sumie nie wiem, czemu ja słyszałem. W sumie tak trochę chyba niepotrzebnie wykorzystałem tą fajerkę. Tą fire resistkę oczywiście. Nie wiem, może najpierw zacznę od siekiery. Mm, jakoś do tego kwarcu tam się muszę dostać. Jestem idealnie teraz pod tym kwarcem, tylko... O, tutaj. No, tak jest lepiej. Jaśnie, jasno. Zobaczcie w ogóle, jaki ten kilof jest szybki. <laughs> Dlatego właśnie lubię ten kilof. Nawet każdy netherytowy w sumie jest taki szybki, bo to jest tylko Efficiency dwa. Zamierzam zrobić w końcu Efficiency pięć, ale na razie to poczeka sobie.
Troszkę sobie to poczekam. To zrobienie efficiency pięć. To wtedy to dopiero będę szybko, bo teraz no to tak szybko. No i to nie jest jakoś super ekstra najszybciej. Znaczy jak szukał tego, y, co swoją drogą możecie wpadać na kanał L J'a, mm, to on jak ko- ostatnio na live'ie y, kopał neteryt, to nie był ostatnio live, ale jak kopał neteryt na ostatnim live'ie, y, to, y, to wtedy y, on wykopał to z taką szybkością, tą efficiency piątką, że to jest hit. Że ja aż nie dowierzałem przez chwilę. Jak można z taką szybkością niszczyć ten netherrack. I ja efficiency pięć na netherytowym kilofie mam bardzo rzadko, bo jest strasznie ciężko zdobyć efficiency piątkę. Bardzo w, twarstw, w, w drwalstwo poszedłem i poszedłem i tutaj sobie właśnie już, to już jest od samego początku taka, tylko teraz mending dodałem. I ona już jest od samego początku prawie tak nazwana. Ja na nią wydałem wtedy tak dużo, że... Bo ja poszłem w trochę w drwala, bo nie mieliśmy żadnego drwala. Wszyscy poszli sobie gdzieś tam kopać, y, albo niektórzy też poszli sobie y, po prostu gdzieś tam indziej. Y, Niektórzy do netheru poszli, a drewnem nikt się zajmo-, nikt się nie zajmował. I co teraz? No to ja się zająłem. Nie. No i właśnie y, po to y, słyszałem tą resistkę. E. E. Ej, a ja tutaj trafię? Mam nadzieję, że tak. Dobra, trafiłem. Myślałem, że trafię na ten most, ale ostatecznie nie chciałem tak ryzykować. Tylu takich fajnych rzeczy.
Bo ja te rzeczy robię bardzo długo. Gdzie to mnie przeteleportuje? Nie gadaj. Gdzie, co to jest w ogóle za miejsce? Czy któryś z chłopaków zrobił takie tajne co? Nie! To jest nasz pierwszy portal, jaki ja zrobiłem z Jachem. Tak, to jest on. To jest ewidentnie on. I... Ale tutaj ktoś był. Tutaj ewidentnie ktoś był. A na jakich ja jestem kordach? O kurde, <laughs> to by mi się nie chciało wracać. To ja wolę do Netheru i tam sobie pójść tymi dróżkami. O nie, Fire Resistka mi się kończy. O, no i mi się skończyła. To pójdę po nową. Oj, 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 oj. Prawie do lawy. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie teraz? Tutaj. Dobra. Za pomocą kordów to ja potrafię sczynić cuda. Na serio. Ja potrafię się znaleźć wtedy, z każdej sytuacji wywiązać. Ojeju, ale laguję tutaj przez te świnie, trzeba je powybijać. Chodź tu. Może widzieliście kątem oka, jaka ta budowla tutaj doszła. Nie, nie chodzi o Mob Grinder. A nie, nie wczytała się jeszcze. Okej, no to nie widzieliście. To już widzicie. Już pewnie, na- już na pewno widzieliście. Już wiecie, o jaką budowlę mi chodziło, że dlaczego ja zrobiłem taką dobrą łopatę, czemu ja znowu świnię taką małą robię.
W sumie tą łopatę to ja mam też od samego początku. Tylko ja ją potem zacząłem enchantować, bo na samym początku to ja ją miałem na Efficiency dwa, Unbreaking dwa. Potem ją zacząłem enchantować. Właśnie poza nagrywaniem. A w ogóle to ja tutaj widziałem tylko jedną pustynię jeszcze na tym świecie. Na serio, tylko jedną. A tyle podróżowałem na tym świecie. Jak do tego doszło, nie wiem. O, i tutaj jest jeszcze jedna duża. Chodź tutaj. No. O, i jeszcze jedna. No, reszta to już małe. Tak właśnie ja robię. Najpierw rozmnażam, potem wybijam. Tak wciąż. Przy czym sobie oczywiście naprawiam te itemy. Ale tutaj tego jest. A następny odcinek to będzie z komentowania jakichś filmów. Bo postanowiłem zrobić taką... Nie wiem, czy to można nazwać serią, czy nie. W sumie. Komentowanie z filmu, filmów. Chyba beczkę będę komentował. Jak wiecie, kto to jest Beczka, co to jest za kanał Beczka, to z góry pozdro. Ogólnie to polecam. Bardzo można się pośmiać, oglądając ich filmy. Dobra, wezmę tutaj to mięso. Wezmę jeszcze to mięso. To odłożę. Posprzedaję to całe mięso i kończę ten odcinek.
Jaj, znowu te jajka. Jak ja nie lubię tego. Przechodzić obok tego kurnika, że tak to mogę chyba nazwać. Tak, mogę chyba to nazwać takim kurnikiem. Najlepiej to bym te wszystkie kurczaki powybijał. <clears throat> Ale nie mogę, bo byśmy nie mieli kur. A jajka się czasami przydadzą. Albo w ogóle pióra i tak dalej. <clears throat> Więc nie mogę. Najzwyczajniej w świecie nie mogę. Bo chłopacy by mnie utukli. Dosłownie. No nie gadaj, że ona tak się wolno ten, wolno naprawia to. Ta siekiera. A ogólnie, jak któryś z was to nagrywa, jak któryś z was to ogląda, chłopacy, to proszę mi się przyznać w komentarzach, kto mnie okradł. Bo ja wiem, że któryś mnie okradł z was. Podejrzewam, podejrzewam o to Kapiego, bo no mam swoje prawa, dlaczego podejrzewam o to Kapiego, ale bo mi pół rzeczy cennych zniknęło ze skrzyni. Nie wiem, jakby to jest bardzo dziwne. Proszę mi się przyznać w komentarzach, a jak nie, no to będę dalej dochodził, chociaż to nadal i będę podejrzewał Kapiego pewnie. I uwaga, uwaga, jak wy tego nie widzieliście nadal, proszę bardzo. To jest właśnie ta budowla. Pewnie już się możecie spodziewać, co to jest. Otóż to jest farma. Tutaj jest miejsce na ziemniaki. Pierwsze piętro. Drugie piętro jest na marchewki. Mam ich trochę mało, ale najmniej i tak mam, uwaga, uwaga, pszenicy. <laughs> Nie wiem czemu, ale pszenicy mam tutaj najmniej. A tak właśnie ja stąd schodzę. <clears throat> Ej, a stestuję to w sumie na filmie. Ile ja z Featherfallingiem trzy stracę z samej góry? Z Featherfallingiem trzy. Ile ja serc stracę?
Tutaj jest... Tutaj jest chyba... O. Dwa i pół serca. Rozumiecie wy to? Z samej góry. Tutaj. Co jest? Feather Falling trzy jest naprawdę super sprawą. Bo pewnie bez tego Feather Fallingu to ja bym już nawet umarł. Padłbym po prostu już. A ja co? No ja już się z wami żegnam. Na razie. Pa i cześć.